Michalina parła do celu jak ekspres, jak pociąg pancerny. Ale nawet potężna maszyna ze zdesperowaną obsługą może napotkać godną siebie przeszkodę i tak się stało. Zgodnie z prawem Murphy'ego mówiącym, że jeśli coś kłopotliwego może się wydarzyć, to wydarzy się na pewno. Pośrodku podwórka w stylu międzywojnia, podwórka zwanego studnią, okolonego frontową kamienicą, dwiema oficynami i murem oddzielającym od sąsiedniej posesji, stał chłopczyk z lizakiem. Chłopczyk miał 5, najwyżej 6 lat. Lizał lizaka z zapałem godnym lepszej sprawy. Niestety stał i lizał akurat na trasie, którą już sobie wytyczyła Michalina. Był tak pochłonięty lizaniem, że ani myślał ustąpić miejsca starszej osobie. Ta dzisiejsza młodzież, prychnęła kobieta, po czym z powodu wyższej konieczności zwolniła bieg i znacząco wydłużyła sobie drogę, omijając chłopczyka. Przemierzyła drugą część podwórka, weszła przez otwarte drzwi oficyny, wspięła się po schodkach na pierwsze piętro. Przed nią były teraz drzwi opatrzone tabliczką z napisem Wróżka Malinowska. Dzwonić 3 razy. Michalina postąpiła zgodnie z instrukcją i w chwilę po trzecim dzwonku drzwi się uchyliły, w szparze ukazał się nos, a potem reszta Malinowskiej. Pani wejdzie, powiedziała wróżka. Przepuściła bokiem Michalinę, a ta ruszyła przez przedpokój do salonu. Znała drogę, była tu już nieraz. W dużym pokoju, gdzie Malinowska przyjmowała klientelę, znajdowało się mało mebli, za to mnóstwo kotar, ezoterycznych symboli i palących się świec osadzonych w ozdobnych lichtarzach chińskiej produkcji masowej. Wróżka Malinowska dbała o scenografię, tyle że jej wyobraźnię kształtowały powstałe w latach 60. XX wieku amerykańskie produkty filmowe klasy B, a może klasy C. Malinowska poprawiła fałdę obszernej szaty, którą wkładała do wróżbiarskiej roboty. Upolowała ją w jakimś lumpeksie, oczywiście nie w second handzie Beaty. Strój był z błękitnego sztucznego jedwabiu, usiany znakami zodiaku, runami i jakimiś symbolami, których pochodzenia Malinowskiej nigdy nie udało się ustalić. Najważniejsze było, że od strony marketingu szata się sprawdzała. Na jej widok wmurowało w podłoże każdego, kto po raz pierwszy wróżkę odwiedził. Byli też tacy, których widok Malinowskiej wmurowywał za każdym razem.
Pani siądzie, powiedziała Malinowska, wskazując krzesło przy niedużym, okrągłym stole ustawionym pośrodku pomieszczenia. Na blacie leżała talia tarota, krzyż egipski z plastiku, stała tam też gipsowa piramidka malowana w żywe kolory i duża kula ze szkła na miedzianej podstawie. Pani Malinowska, w pani moja ostatnia nadzieja, zaczęła Michalina błagalnym tonem. Niech pani coś zrobi, proszę, żeby ta Beata już nigdy więcej do mnie nie mówiła głosem mamusi. Mówię pani, co ja przeżyłam, ja oka w nocy nie zmrużę. Straszy? Ona straszy, bardziej stwierdziła niż spytała Malinowska. Wróżka usiadła w swoim służbowym fotelu, ustawionym po drugiej stronie stołu naprzeciw krzesła dla klientów. Spojrzała ponad blatem, ponad szklaną kulą na chlipiącą i siąkającą w chusteczkę Michalinę. Straszy, uśmiechnęła się złośliwie. Widać, Beacie, mało tego, co już jej zrobiłam. Trzeba dowalić? To dowalę. Pani się nie martwi. Pani, jak tam pani, a Michalina. Teraz Beatę usadzimy na amen. Malinowska zamknęła oczy i zaczęła coś szeptać pod nosem. Potem jedną ręką dotknęła szklanej niby to kryształowej kuli, a drugą piramidki z gipsu. Najpierw słychać było tylko monotonny szept Malinowskiej. Po chwili jednak coś zaszumiało, a pomieszczenie zaczęła wypełniać mgła. Pojawił się też intensywny zapach, niezbyt przyjemny. Michalina pomyślała, że u Malinowskiej zajeżdża jak wtedy, gdy kot zrobi niespodziankę na wycieraczce. Za dużo tego było na jeden dzień. Za dużo w ogóle. Michalina zamarła. Przyszła tu po pomoc, ale to, co zobaczyła, też napełniło ją lękiem. Potem było jeszcze straszniej, dużo straszniej. Nagle nad Malinowską pojawiła się iskra. Iskra urosła. Była duża jak płomyk świecy. Zaczęła przeskakiwać od szklanej kuli do piramidki, od piramidki do kuli. Wędrowała szybko po łuku ponad głową wróżki. Mgła zgęstniała, nieprzyjemna woń również. Wtedy huknęło. Ale to jak? Aż Michalinie pociemniało w oczach. I nagle powietrze w salonie stało się znów przezroczyste. Niemiły zapach także znikł. Jedynym widocznym efektem tego, co zaszło, była Malinowska. Konkretnie jej osmolona twarz i włosy sterczące, jakby trafił w nie piorun.
Pani Malinowska! Krzyknęła Michalina. Właściwie chciała to powiedzieć, ale huk ją ogłuszył i nie panowała nad siłą swego głosu. Pani Malinowska, pani Malinowska, nic się pani nie stało? Nieważne, odparła Malinowska przez zaciśnięte zęby. Ważne, że teraz Beatę szlag trafi. Fragment powieści Tadeusza Oszubskiego Zaświatowe Biuro Śledcze, wydanej nakładem wydawnictwa Wydawca Arkadiusz Siejda, Kalinowo 2024. Czytał Andrzej Juliusz Sarwa.